Planuje na nas atak, co robimy?
Mam pomysł, chodźcie do mojej bazy. Wszystko zaplanowane, każdy ruch. Ja i U S A lecimy na Afrykę.
Ja od strony Oceanii.
Ja lecę z Rosji.
A ja lecę z Europy.
Idealny plan, czas przygotować armię.
Gotowi? Świat będzie podległy pod moją dyktaturą.
Tak.
Jesteście gotowi, by walczyć o naszą ojczyznę?
Ale
Będziecie zawsze walczyć do ostatniej osoby?
Zawsze.
Nie będziesz mieć zbyt łatwo, bo cię widzę i wiem, co oni gadają. Szykujcie się, bo zaraz zacznie się wielka wielka wojna i weźcie wszystko, co macie, bo oni biorą całą swoją armię. O kurwa, ale było blisko, teraz ja go strzelę.
Okej, jesteście na pozycji? Tak.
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 Argentyna, Brazylia, czekajcie, Rzeszów, szykuj się na moją komendę i atakuj.
Mogę być ostatnia.
Przecież masz być po mnie.
Tak, ale kiedy Rzesza będzie słaba, to chcę mu ostatni raz pokazać, jak wielki błąd popełnił, zdradzając mnie.
Argentyna i Brazylia, zmiana planu, wy czekajcie na moją komendę. Okej, U S A gotowy?
Tak.
Nie popisuj się.
Co jest, kim ty jesteś?
Nie pamiętasz? Dawaj, podnieś to. Jaki słaby lol. No dawaj, bierz swoją broń, mogę nawet za ciebie. No już podnieś. Dawaj, podnieś. Co to? Argentyna, atakuj go, póki jest nieprzytomny. Jesteś pewny, że się uda? Uda się, jeśli zamiast beczyć jak ciota, to będziesz atakować. Nie jestem ciotą. To atakuj, kurwa. Dobra.
Uwaga, mamy Entruca, wynosi albo kolka wylip.
Co ty tam gadasz po niemiecku, nie rozumiem cię.
Kocie tu. Teraz jest nas wise wynosi.
I co teraz, mały gnojku, jesteś iż martwy, jakieś ostatnie słowa.
Nienawidzę ci.
Udało się, stracili Berlin. Doskonale, teraz Brazylia. Okej, Brazylia, zaraz atakujesz i szykuj się. Halo, dlaczego on nie odpowiada, co się znowu dzieje?
Mam nadzieję, że szybko skończą, bo stoję już tu kilka godzin.
Nareszcie wróciłem.
Kto to powiedział?
Ty zielono-żółty masz fajne ciało.
Dziękuję.
Nie oceniam cię, tylko patrzę, jaką dobrą ofiarą jesteś, abym mógł wrócić.
Co?
Nareszcie. Nareszcie mogę przejąć nad nim kontrolę i wrócę, by się zemścić.
O Brazylia, co tu robisz?
A nic ta.
Zaraz, zaraz, jak ty wyglądasz i twój głos, nie jesteś Brazylią, kim jesteś? Patrz, ktoś idzie.
Co jest?
Szybko szykuj armię.
A co się dzieje?
Oni wrócili.
Kto?
Maurowie.
Cześć Łajzo, stęskniłeś się. Już po nim.
To co teraz, jak Brazylia nie żyje?
Zaraz będzie żyć.
Co jest? Ja żyję.
Dziękuję za... Brazylia, co się stało? Brazylia, wszystko dobrze? Co z nim?
Może szok.
Halo mami mali problem jeden z nas ma chyba do cyscok i nie reaguje na nas kukci jego wesci.
O esto jałowa, gdzie ja jestem?
O książę w końcu się obudził.
Oj ało.
Jak ty niewyraźnie gadasz, nic nie rozumiem.
Kurwa moja głowa, ale walnął mnie, że aż mnie ogłuszył, ale już mi lepiej.
Kurwa, kto tym rzucił, trafiło mnie w łeb. Zatłukę cię gorzej niż twoja stara, nawet jeżeli zginiesz.
Poczekaj, przez przypadek to zrobiłem.
Mam to w dupie, czas na śmierci. Teraz już po tobie, wyjmę tą włócznię i wsadzę ci do dupy.
Niechcący to zrobiłem.
A ja mam to w dupie.
Mogę go zniszczyć.
No dobra.
Teraz jak nikt nie patrzy, to cię zabiję i wezmę ze sobą.
Co jest, kim ty jesteś?
Jestem diabłem i przyszedłem po twoją duszę.
Poczekaj, może się dogadamy.
Chcę twoją duszę, wtedy się dogadamy. Jakieś ostatnie słowa.
Nie zabijaj mnie.
Teraz idziesz ze mną do piekła.
Rzeszów, czekaj, nie idź tam. Nie. Co się stało? Imperium Rzeszów już z nami nie ma, ale pokonała trzecią Rzeszę. Jak to trzecia Rzesza ją zabiła? Czy obaj w tym samym momencie zginęli? Widziałem, jak weszła do portalu i mówił coś o piekle. W sumie to musimy odrodzić wszystkie państwa, jak zniszczyliśmy trzecią Rzeszę. Ach, jak to jest przyjemnie wrócić na mapę. Co to za wstrząsy, mam nadzieję, że trzęsienie ziemi.
Nareszcie wróciłam, już myślałam, że będę na zawsze w piekle. Ciekawe, co się dzieje w U S A. Co się dzieje?
Co jest, ty żyjesz? No to robimy imprezę i... Koniec trzeciego sezonu. Pewnie myśleliście, że Imperium Rzeszów na zawsze będzie w piekle i dam wam takie zakład na trzysta subów. Założę się, że do końca roku wbiję dwa tysiące subów, ale nie musisz subskrybować, ale jeśli ci się podoba, to byś mi dzień zrobił.